Świat według Bundych.
Love and marriage, love and marriage go together like a horse and carriage.
Występują.
This I tell you, brother, you can't have one without the other. Love and marriage, love and marriage. It's an institute you can't disparage. Ask the local gentry, and they will say it's elementary. Try, try, try to separate them. It's an illusion. Try, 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 and you will only come to this conclusion: love and marriage.
Dzisiejszy odcinek pokazuje Boże Narodzenie u Bundych. Niektóre sceny mogą być przygnębiające dla dzieci, prosimy więc o wsparcie ze strony rodziców. Nareszcie święta. W naszym nowym centrum handlowym Lakeside czeka wiele niespodzianek. Dla dzieci mamy sześciu Mikołajów, a dla starszych w barze czeka piękny reniferek Dana. Zapraszamy do północy.
Thanks for the help, kids.
Dzięki za pomoc.
Oh, by the way, listen, if you're thinking about what to get old Dad for Christmas, don't worry about it.
Jeśli zastanawiacie się, co mi kupić pod choinkę, nie martwcie się.
You already give it to him.
Daliście mi już przepuklinę.
It's called a hernia.
Dad, can we go to that new Lakeside Mall?
Możemy pojechać do centrum Lakeside?
Kelly can shop, you can get bombs.
Kelly pójdzie po zakupy, a ja przejadę się na pięknym reniferku.
I can ride Santa's very special reindeer. Dad, why don't we get Bud one of those scratch and pokes to rub against?
Kupimy Budowi szczotkę ryżową, żeby mógł się drapać.
You know, it'll save the furniture.
Oszczędzimy meble.
You really want to save the furniture, Kel?
Jeśli chcesz oszczędzić meble, przestań wycinać kreseczki na swoim łóżku.
Why don't you stop putting notches on your bedpost?
Now, Bud, apologize to your sister.
Bud, przeproś siostrę.
No.
Nie.
Okay.
So, Dad, can we go to that new Lakeside Mall?
Pojedziemy do Lakeside? Nie.
No, we can't, and I'll tell you why.
To centrum dobija waszego tatę.
That mall is killing your father.
Oh, I thought Mom was doing that.
Myślałem, że to zajęcie mamy.
Let me tell you kids something about that Lakeside Mall.
Coś wam powiem.
It's taken away all the business from my mall, which, if this continues, will be broke and living in a cardboard box under the L.
To nowe centrum odbiera klientów mojemu centrum. Jeszcze trochę i zbankrutujemy i pójdziemy mieszkać w pudełku pod mostem.
Not us. We'll be in a nice foster.
My nie. Zabiorą nas do przytulnego sierocińca.
Come on, let's go, Kel.
Nobody move.
Ani kroku. W tamtym centrum nic nie ma.
That mall's not so great. Just a bunch of stores filled with cheap, gaudy merchandise that only appeals to the tasteless, low-class shopper.
W sklepach są tylko tanie bzdury, które przyciągają prostych ludzi o niewyrobionym smaku.
Santa Claus is coming to the Lakeside Mall.
Święta w centrum Lakeside.
Oh, God, I love that Lakeside Mall.
Lakeside jest przepiękne, ale daj pieniądze, wracam do Lakeside.
Al, give me some money. I'm going back.
Kto idzie ze mną?
Anyone want to come with me?
I do, I do.
Peggy, I'm ashamed of you.
Wstyd mi za ciebie, Peggy.
I know, Al.
Wiem.
Don't you understand?
Nie rozumiesz?
If people keep shopping there, we'll be broke and living under the L.
Jeśli ludzie zaczną tam kupować, skończymy w pudle pod mostem.
Well, not me.
Ja nie.
I can always remarry.
Wyjdę powtórnie za mąż.
And we'll be in a box Let's go shopping.
A my zamieszkamy w sierocińcu. Chodźmy po zakupy.
Uh, family, before you go, would you bring old Daddy's shotgun and stand close together?
Zanim wyjdziecie, dajcie mi strzelbę i stańcie w jednej linii.
Come on, Al.
Daj spokój.
I only go to that mall because it's so much closer and better than your mall.
Chodzę tam tylko dlatego, że jest bliżej i lepiej niż w twoim.
I mean, it's not like I was buying shoes there.
Przecież nie kupuję tam butów.
You should see it, honey.
Mają tam takie małe elfy pomagające z torbami i prawdziwego renifera.
For Christmas, they have these little elves that help you with your packages and a real reindeer for the kids to ride. Although I think he may be dying.
Chociaż ten chyba już umiera.
Well, then let's hurry.
Chodźmy.
Yeah, come on, Al. Santa is parachuting into the mall at five o'clock.
O piątej Mikołaj ma skoczyć na spadochronie.
All right.
Oh, come on. That's not what Christmas is about.
Święta spędza się z rodziną i rozdaje prezenty.
Christmas is about family and giving. Okay, here's all the crap my family gave us last year.
To śmiecie, które dostaliśmy od twojej rodziny w zeszłym roku.
Now it's time for the traditional rewrapping of this garbage for your family.
Pora je przepakować i podarować twojej rodzinie.
Well, I'll accept Aunt Pu's fruitcake.
Poza ciastem cioci Puś.
Everyone in the family already got that.
Wszyscy je dostali.
Dad, you punted that around the house last
W zeszłym roku rzucałeś nim o ścianę.
All right, we'll give it to Steve Martin.
Damy je Steve'owi i Marcy.
Now, has anyone picked out a tree yet?
Znaleźliście choinkę?
Oh, you know, the tree in the Ginty house sure is pretty this year.
U McGintych stoi całkiem ładna, ma nawet świecidełka.
It's got lots of tinsel on it.
<laughs> That'll be our tree.
Więc drzewko już mamy.
Now, kids, that's your job.
Dzieci, to wasze zadanie.
He throws them out the day after Christmas, so bring it home.
Wyrzucą je po świętach, wtedy je przyniesiecie.
Ah, that about does it for Christmas this year.
No to jesteśmy urządzeni.
Oh, I'm tired. Oh.
Aren't you forgetting something, greatest daddy in the world?
Nie zapomniałeś o czymś, najwspanialszy tato świata?
Coolest dad in the universe.
Największy tato kosmosu?
You who makes my life worth living?
Bez ciebie moje życie traci sens.
Ah, you all want your presents, don't you?
Pewnie chcecie prezenty.
No, we really love you.
Kochamy cię.
Ah, life's Well, okay.
Życie jest do kitu.
Let me go get my Christmas bonus, and then I'll go buy you.
Pójdę po premię świąteczną i kupię wam te prezenty.
Dad, you didn't get our presents yet?
Jeszcze nie kupiłeś? Jest Wigilia. W sklepach będzie tłok.
Christmas Eve, the stores are gonna be
Not in my mall, son.
Nie w moim centrum.
Okay, he's gone.
Poszedł.
Now for Daddy's present.
Teraz prezent dla taty.
Bud, run upstairs and get a tie out of Daddy's closet.
Bud, wyjmij z jego szafy jakiś krawat.
I'll get a box.
Oh, no, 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 wait.
Przyniosę pudełko. Nie, nie, nie.
It's Christmas.
To choinka.
We should make it special for him.
Należy mu się wyjątkowy prezent. Bud, przynieś jakąś jego koszulę.
Bud, get one of his shirts, too. <laughs> Oh, gosh. I just love Christmas.
Uwielbiam Boże Narodzenie.
Oh, I can't wait to see Daddy's face when he opens it.
Ale tata zrobi minę, kiedy odpakuje prezent.
That's his favorite shirt.
To jego ulubiona koszula.
Yeah, I saw belts up there that great.
W szafie wisi pasek w sam raz na urodziny.
Mieszkają tu Rhodesowie?
Why?
Mam dla nich przesyłkę.
Oh, why, yes, I'm Missus Rhodes.
Jestem pani Rhodes.
Oh, thank you.
Dziękuję.
Oh, gee, uh, I don't have any change.
Nie mam drobnych.
But could you take care of that, please?
Bud, zajmij się panem.
Thank you, dear.
Dziękuję.
Oh, kids, look at what we got from, uh, the Schmidt from Philadelphia.
Zobaczmy, kto przysłał nam prezent. Schmidtowie z Filadelfii.
Hey, honey, look what we got from the Schmidt.
Al, zobacz, co dostaliśmy od Schmidtów.
Ah, they're good people.
Porządni ludzie.
Uh, Dad, I don't see any presents.
Tato, gdzie prezenty?
We probably have them in the car, don't you, Dad?
Ma je w samochodzie, głupku. Prawda?
Well, you know how even when we didn't have too much, we could always look at the poor people who were less fortunate than us and feel better.
Pamiętacie, jak nawet sami mając niewiele, patrzyliśmy na biednych ludzi, aby podnieść się na duchu?
Well, let's find a mirror.
Chodźmy do lustra.
Business was so bad I didn't get a Christmas bonus this year.
Interesy szły tak kiepsko, że nie będzie świątecznej premii.
Oh, Al, no. You mean we told you we loved you for nothing?
Więc na darmo się podlizywaliśmy?
So you're telling us there's no reason to live?
Więc nie mamy po co żyć?
Yes, I am.
Tak.
Dad, I'm not like the others.
Ja taki nie jestem.
I don't care if you have no money.
Pieniądze się nie liczą.
You're still my father, and I
Jesteś moim ojcem i kocham cię.
Thanks, son.
Dzięki, synu.
You're really getting me a present, right, Dad?
Ale dla mnie masz prezent?
I mean, you're just cutting out the women.
Dobrze, że pominąłeś kobiety.
Good, because you should hear how they talk about
Wiesz, co o tobie mówią?
Nobody gets a present, son.
Nikt nie dostanie prezentu.
you. Pretty low, Dad.
Jak mogłeś?
Al, Christmas without presents will, will be like our birthdays.
Święta bez prezentów to jak urodziny.
Happy birthday, hon.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
I know what we can do.
Wiem.
Now let's go down to the Lakeside Mall.
Chodźmy do Lakeside.
Santa's gonna drop gifts certificates when he jumps from the plane.
Mikołaj będzie rozdawał kupony na prezenty.
Let's trample the weak and get all we can.
Rozdepczemy słabszych i zgarniemy, co się da.
Go to the mall that killed me.
Idźcie do centrum, które mnie dobiło.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Delivery from Santa for the Bundy.
Prezent od Mikołaja dla Bundych.
Oh, gee, well, thank you.
Dziękujemy.
Good thing they're labeled. I wouldn't want to get them mixed up with the presents Al gave us.
Dobrze, że je podpisaliście. Jeszcze by się pomyliły z prezentami od Ala?
What did Peggy get you, Al?
Co dostałeś od Peggy?
Irregularity.
Zaparcie.
And these two.
I tych dwoje.
Al, have you been to that new mall?
Byłeś w nowym centrum?
There's a sea of people.
Morze ludzi.
Traffic is unbelievable.
A jakie korki?
Didn't ease up till we got near your mall.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Kończą się dopiero pod twoim centrum.
Uh, give me my present, please.
Dajcie mi prezent.
Al, we thought long and hard about this, and then we came up with the perfect gift.
Po długich debatach wymyśliliśmy idealny prezent.
Here, we donated some money in your name to the National Organization for Women.
Darowaliśmy w twoim imieniu pieniądze na organizację kobiet.
Merry Christmas.
Wesołych świąt.
Oh, that's great. Do I get tickets to their ten K man stomp?
A dostanę wejściówkę na zawody w deptaniu mężczyzn?
All right, it's our turn. What did we get?
Teraz nasza kolej.
What did we get?
Co nam kupiliście?
A fruitcake with a footprint on it.
Ciasto z odciskiem stopy?
Well, thank you.
Dziękujemy.
Hey, do you mind if we turn on the T V?
Możemy włączyć telewizor?
It's time for the news.
Będą wiadomości.
Maybe they'll show Santa parachuting into the Lakeside Mall.
Może pokażą, jak Mikołaj skacze nad Lakeside.
Come on. It's the news.
W dzienniku mają ważniejsze rzeczy.
There's plenty of important stuff on there. I'm sure they're going to spend their time to promote a mall.
Nie będą tracić czasu na jakieś centrum handlowe. Jesteśmy w Lakeside. Nie dość, że mają niskie ceny, to Mikołaj w nowiutkich Reebokach dostępnych na miejscu skoczy na spadochronie.
Yeah, and they wonder who's going to fill Prime-Tight shoes.
Ciekawe, kto będzie pił z takiego buciora. Z chmur wyłonił się samolot. Jest Mikołaj. Co za piękny, swobodny lot. I pamiętajcie, ma worek pełen kuponów na darmowe zakupy w Lakeside. To centrum, gdzie zakupy są przyjemnością.
Wow, look at him fly.
Patrzcie, jak leci.
Why is he flapping his arms like that?
Dlaczego tak macha rękami? Zdaje się, że spadochron Mikołaja nie chce się otworzyć. O, znosi go. Kamery go zgubiły. Drodzy Państwo, zniknął nam z oczu.
Oh, my God. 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 Oh, my God.
Hey, Peg. You know what we ought to do tonight?
Wiesz,
We ought to make some Christmas cookies.
powinniśmy upiec świąteczne ciasteczka i zrobić likier jajeczny z cukrem
Oh, yeah, and maybe some eggnog with nutmeg.
You ghouls!
orzechowym. Hieny.
Don't you understand? I splattered Santa all over your yard.
Na waszym trawniku leży zmiażdżony Mikołaj. I co, mam przestać jeść?
What do you want me to do, Steve? Quit eating?
Oh, my God. Oh, my God.
Mój Boże, mój Boże.
Oh, my God.
Could you keep her quiet?
Ucisz ją.
We're trying to have a Christmas here.
Świętujemy Boże Narodzenie.
Well, that about wraps it up out there.
To by było na tyle.
Except for a few questions for the coroner's report, if you don't mind.
Jeszcze kilka rutynowych pytań. Znaliście zmarłego?
Uh, did you uh, know the deceased?
Well, you know, I've read about him in books.
Czytałam o nim w książkach.
But in books, he's usually going up.
Ale tam z reguły leciał w górę.
So that's a no.
Znaczy nie.
Did anyone actually see him fall?
Widzieliście, jak spadał?
I wish.
Niestety.
You know, uh, son, I don't want you to get confused here, okay?
Nie martw się, synku.
Uh, the real Santa would have never jumped out of a plane with a bottle of Muscatel in each hand.
Prawdziwy Mikołaj nie skacze z samolotu z butelką wódki. Żyje gdzieś na biegunie północnym.
No, the real Santa, he's alive and well, and he's living at the North Pole, and he'll visit your house real soon.
Na pewno znajdzie wasz dom.
I'm sure he'll find it.
Shouldn't be too hard.
Wystarczy, że będzie się kierował zapachem śmietnika.
Just follow the buzzards.
Uh, is that your shoe, Al?
To twój but, Al?
Nope.
Nie.
Oh, my God. Oh, my God. Oh, my God.
You know, Mister Bundy, uh, that's evidence.
Panie Bundy, to dowód rzeczowy.
Ah, what the hell?
A zresztą mamy święta.
Let him keep it.
Niech sobie gryzie.
Santa's gone.
Mikołaj zginął.
I'll never be able to enjoy Christmas again.
Nigdy już nie będę się cieszyć na święta.
Well, you're in the right place.
Więc jest pani we właściwym miejscu.
Come on, Marcy, these things happen.
Marcy, to się zdarza.
When has this happened?
A kiedy był pierwszy raz?
Come on, Marcy, cheer up.
Głowa do góry.
It could have been worse.
Mogło być gorzej.
He could have landed on the picket fence.
Mógł spaść na sztachety w płocie.
Now calm down and have some Christmas pizza.
Poczęstuj się świąteczną pizzą.
Oh, my God. Oh, my God. Oh, my God.
Merry Christmas, folks.
Wesołych świąt.
Yeah, yeah, God bless us, everyone.
Niech Bóg nas błogosławi. Chcemy Mikołaja.
Uh-oh.
What's wrong now?
Co?
The Easter Bunny hanged himself in my front yard?
Króliczek Wielkanocny powiesił się na moich drzwiach?
Uh, no, there's kids out there.
Przyszły dzieci mogą doznać szoku.
It's quite a bad effect on them. I mean, this being Christmas and uh, Santa here looking like tree sap and all.
To święta Mikołaj wygląda jak pasztet.
Uh, we can't take him out there now.
Nie możemy go teraz wynieść.
Put him back over that way, boys.
Z powrotem.
Oh, my God. Oh, my God. Oh, my God.
It's okay, Marcy. Come on.
Chodź, Marcy.
I'll take you home.
Zaprowadzę cię do domu.
Yes, home, where Perry Como sings and Santa's still alive.
Dom. U nas Mikołaj nadal żyje.
Is Santa okay? We heard he landed in your yard.
Czy Mikołaj żyje? Podobno wylądował u was.
Yeah! Oh, yes. He's fine.
Nic mu nie jest.
He's a fat, jolly man, and he'll never leave us.
To wesoły grubasek, który o nas nie zapomni, dopóki są święta.
As long as there's a Christmas, there's... Killers!
Zabójcy!
I better take Marcy upstairs and lay her down.
Położę Marcy na górze.
Put her on our bed.
Połóż ją w naszym łóżku.
Steve, I'm afraid.
Boję się.
I'll lay down newspaper.
Rozłożę gazetę.
Hey, this bag of Santa's getting pretty heavy over here.
Ciężki ten worek z Mikołajem.
I'll just put him over by the presents.
Połóżcie go obok prezentów, jest tam mnóstwo miejsca.
There's plenty of room there.
You know, no matter how many bodies I handle, Christmas corpses always get me down.
Nosiłem już tyle zwłok, ale świąteczne zawsze mnie przygnębiają.
Well, that's it. Now, listen, we're trying to have a holiday.
Obchodzimy święta. Idź pan stąd i zabierz świątecznego ducha ze sobą.
So why don't you get out of here and take the spirit of Christmas with you?
Hey, I'd love to, Mister Grinch, but I'm not taking him out there with those kids out there.
Chętnie, ale nie przy tych dzieciakach. Al, wygoń te dzieciaki.
Al, get rid of those kids.
If I knew how to do that, we wouldn't have ours.
Gdybym wiedział jak, naszych też by tu nie było.
Okay, everybody, uh, boys and girls, uh, and you, Tony, uh, Santa's okay.
Słuchajcie, chłopcy i dziewczęta. I ty, Tony. Mikołaj żyje.
Now, he just had a little bit of Missus Bundy's cooking, and uh, he's in the bathroom bent over, but he's going to be fine.
Próbował tylko kuchni pani Bundy i teraz nachyla się nad toaletą. Ale nic mu nie będzie.
So go home.
Idźcie do domu. Chcemy go zobaczyć.
Go.
Nie.
I'm rolling them out right now.
Chyba go przytoczę.
Al, they're children.
To dzieci.
Well, this will grow them up.
Szybciej wydorośleją.
Uh, sorry, Bundy. Can't let you do that.
Nie mogę panu na to pozwolić.
For the sake of their mental health, that body's not going anywhere until those kids have left.
Przez wzgląd na ich zdrowie psychiczne nie wyniosę zwłok, dopóki nie odejdą.
Hey, no pizza.
Pizza przypomina mi pierwszy dzień pracy.
It always reminds me of my first day on the job.
Al, you know what you have to do.
Wiesz, co masz robić? Chcemy Mikołaja.
Ho, ho, ho! Hi, everybody!
Dzień dobry.
Thank you, thank you.
Dziękuję.
I'm fine. I landed on my belly.
Nic mi nie jest.
Ho, ho, ho!
Wylądowałem na brzuchu.
Merry Christmas to each and every one.
Wesołych świąt.
And remember, I know when you've been sleeping.
Pamiętajcie, że wiem, kiedy śpicie, a kiedy nie.
I know when you're awake. You, Joey, I know it was you left that bag of duty you took on the Bundy porch.
Joey, to ty zostawiłeś na wycieraczce Bundych torbę z kupą w środku?
So you're out of luck this Christmas.
Nie dostaniesz prezentu.
But the rest of you will get plenty.
Reszta była grzeczna.
Remember, Santa's not at the Lakeside Mall.
I pamiętajcie, Mikołaj nie lubi Lakeside.
Santa hates the Lakeside Mall.
Nienawidzi tego centrum.
So go on home now and torture your parents.
Idźcie torturować własnych rodziców.
Ho, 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 ho.
Co nam przyniosłeś?
Uh, not, nothing yet.
Jeszcze nic.
Uh, that's why I gotta get back to the North Pole with uh, Dancer and Prancer and uh, Donald and Goofy.
Dlatego muszę wrócić na biegun z reniferami, Dancerem, Prancerem, Donaldem i Goofym. Nie powiedzieliśmy ci jeszcze, co chcemy.
Santa knows.
Mikołaj wie.
Then what do I want?
To co chce?
I don't.
Nie wiem.
What do you want?
A co chcesz?
I want to sit on your lap.
Chcę ci usiąść na kolanie.
Uh, all right, but make it fast.
Tylko szybko.
Santa has hemorrhoids.
Mikołaj ma hemoroidy.
Uh, what do you want?
Co chcesz?
I want to know why you came to old man Bundy's house.
Dlaczego przyszedłeś do tego zgreda Bundy'ego?
Oh, well, I came to bring him special presents because he sells women's shoes and is married to a foul wife and has ungrateful kids, but still he goes on.
Przyniosłem mu specjalny prezent, bo sprzedaje damskie buty, ma leniwą żonę, wredne dzieci i nadal haruje.
But he's a flathead.
Ale to palant.
No, he's not.
Wcale nie.
He's the nicest man on the block.
To najmilszy człowiek na osiedlu.
Well, you must be.
Ty chyba naprawdę jesteś Mikołajem.
I told you I was.
Przecież mówiłem.
That, what do you want?
No więc co chcesz?
I want a real live horse.
Prawdziwego konia.
Hmm. Your mom's the one who makes pies for everyone in the neighborhood, not those nice Bundys, isn't she?
To twoja mama piecze ciasto dla wszystkich z wyjątkiem Bundych?
All right. Santa will leave your horse tonight under your tree.
Mikołaj zostawi konia pod twoją choinką, ale jeśli go tam nie znajdziesz, znaczy, że twoja mama go zabiła.
But if it's not there in the morning, it's because your mommy chased it away and killed it. Next.
Następny.
Ah, <laughs> ah, don't jump on Santa's lap too hard, little girl.
Nie skacz, dziewczynko, bo pani Mikołajowa tego nie lubi.
Missus Claus won't like that. No, no, Nestor.
Nie, Nestor.
Despite what your mom says, Mister Bundy doesn't really sprout a tail at midnight.
Twoja mama się myli. Panu Bundy nie rośnie o północy ogon.
But here's a special Christmas gift for Dad.
Ale mam prezent dla twojego taty.
Tell him to come home for lunch someday around Mister Mailman's there with a special delivery for Mommy.
Powiedz mu, żeby wpadł kiedyś do domu w czasie lunchu, kiedy listonosz przynosi mamie specjalną przesyłkę.
That'll be a real Yuletide treat for old Dad.
Tata się ucieszy.
What do I get?
A co ja dostanę?
A new home and a fresh new mommy.
Nowy dom i świeżą mamę.
Ho, ho, Oh, well, old Santa's got a hitch going, and I'm gonna go in and say goodbye to my favorite family, the Bundys.
Mikołaj musi już lecieć. Pożegnam się tylko z moją ukochaną rodziną Bundy.
Be nice to them, or you won't get any Christmas gifts next year.
Bądźcie dla nich mili, bo jeśli nie, nie dostaniecie prezentów w przyszłym roku.
Santa smells like beer.
Mikołaj śmierdzi piwem, a za pięć minut będzie go czuć wodą.
Hey, catch me in five minutes, I smell like hot liquor. On Bundy, on Dumbo, Hi-yo Silver away!
No,
Well, they're gone.
już poszły.
All dead guys and non-relatives out.
Wszyscy martwi i obcy wynocha.
So long, Kel.
Yeah, like they really intended to have it.
Żegnaj, Kel. Myślisz, że cię zaplanowali?
Now, kids, we wanted both of you.
Dzieci, planowaliśmy was oboje.
It's your father I didn't plan on.
Nie planowałam tylko waszego ojca.
I'm feeling a little better now.
Już mi lepiej.
Oh, no. He was better off dead.
O nie, jako trup wyglądał znacznie lepiej.
Oh, oh, oh. Oh, great. Probably an elf with a knife.
Może to elf z nożem w plecach?
Hi. Uh, is this the house where the uh, Yuletide incident occurred?
To w tym domu zdarzył się nasz mały wypadek?
What's it to you?
Well, I'm from Lakeside Mall, and I just want to offer our apologies for any inconveniences we have caused.
A co cię to obchodzi? Przyszedłem z Lakeside. Chciałbym przeprosić za kłopoty, jakie przez nas mieliście.
Hey, no problem, no inconvenience.
Nie ma sprawy.
You took all my business, cost me my bonus, family hate me.
Przez was straciłem klientów, premię i moja rodzina mnie nienawidzi.
That's right.
Właśnie.
And on top of all that, you slam dunked Santa into my backyard and almost ruined Christmas for every kid in the neighborhood.
A do tego przez waszego Mikołaja skoczka dzieci prawie wpadły w panikę.
Almost.
Prawie?
Well, you see, my husband dressed up as Santa so the kids would know he was okay.
Mój mąż przebrał się za Mikołaja, żeby zmylić dzieci.
By the way, love your mall.
A propos, macie wspaniałe centrum.
We've got it all. So, uh, no one around here knows what really happened.
Więc nikt nie wie, co się naprawdę stało?
Nope, thanks to me.
Nie. Dzięki mnie. Nie odwdzięczycie mi się?
Hey, that ought to be worth something, huh?
Not anymore.
Nie.
I mean, if the kids think Santa's okay, Santa's okay.
Skoro dzieci myślą, że Mikołaj żyje, to żyje.
So why should I bribe you to say something you've already said?
Po co mam płacić za to, co już zrobiłeś?
Be stupid. Kind of like paying that dead guy for destroying a whole parking lot full of kids.
To jakbym chciał zapłacić temu martwemu za to, że zawiódł dzieci na parkingu.
Uh, I'm saving money right and left here.
Oszczędzam na prawo i lewo.
The best Christmas.
To moje najlepsze święta.
Well, that about wraps it up here.
To by było na tyle.
Roll 'em out, boys.
Zabierajcie go.
You know, Bundy, you're a decent guy, so here's a little tip from me to you.
Wiesz, Bundy, porządny z ciebie facet.
Don't die with your jewelry on.
Przyjmij dobrą radę. Umierając, zdejmij biżuterię.
Well, Al, look at it this way.
Spójrz na to inaczej.
You did a nice thing, cost us a nice bribe, and a shot at a happy Christmas.
Pomogłeś im, nie dostałeś łapówki i przepuściłeś okazję na zakupy.
Thank you, Father, kids. Thanks, Dad.
Podziękujcie tacie. Dzięki, tato.
Yeah, I know I let everybody down.
Wiem, że znowu wszystkich zawiodłem.
It's okay, Dad.
Nie szkodzi. W końcu to już nie pierwszy raz.
It's not like this ever happened. Yeah. I mean, Santa corpse is good, but Santa to tell psychiatrist later on in life.
Wprawdzie zwłoki Mikołaja to nowość, ale przynajmniej będzie co opowiadać psychiatrom.
Yes, it's a Bundy Christmas.
Znowu święta w stylu Bundych.
And unfortunately, we're Bundys.
I niestety my też jesteśmy Bundy.
What's that?
Co to było?
I don't know, but if it's dead and has a red nose, we'll throw it to Steve and Marcy's yard.
Jeśli coś martwego z czerwonym nosem, wrzucimy to na podwórko Steve'a i Marcy.
Well, what is it, Al?
Co to?
I don't know. It looks like it fell off the roof.
Nie wiem, spadło z dachu.
Hey, look. It's ten dollar certificate from the Lakeside Mall.
Patrzcie. Dziesięciodolarowe kupony na zakupy w Lakeside. Całe setki. To pewnie worek tego Mikołaja. Jesteśmy bogaci. To ja je znalazłem. Podziękujcie tatusiowi. Dzięki, tato. Idziemy do centrum. Najpierw jednak uczcimy śmierć płaskiego grubaska minutą ciszy. Idziemy!
Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas.
Opracowanie wersji polskiej Artur Nowak. Czytał Tomasz Knapik.